Panie Marszałku, Wysoki Senacie, zabieram głos jako senator ziemi miechowskiej, a więc tej ziemi, na której odbyła się bitwa pod Racławicami i to odbyła się właśnie dzisiaj, 4 kwietnia 1794 roku. Chciałbym dopowiedzieć, bo nigdy wszystkiego w krótkiej uchwale nie da się zawrzeć, co tak naprawdę było takim największym fenomenem insurekcji kościuszkowskiej i co sobą uosabiał naczelnik tej insurekcji Tadeusz Kościuszko, a mianowicie to było pierwsze powstanie ogólnonarodowe. Konfederacja Barska, która rozpoczęła ten wielki wysiłek, ten cykl powstań narodowych, była tak naprawdę insurekcją szlachecką, była powstaniem szlacheckim. Fenomen Kościuszki polega na tym, że on jako pierwszy zrozumiał, że nie może być nowoczesnego państwa, nie może być prawdziwej, skutecznej walki o niepodległość z wyłączeniem chłopstwa polskiego. Wtedy chłopi byli jakoś wyłączeni poza nawias obywatelstwa polskiego, nie mieli pełnej wolności, więc Tadeusz Kościuszko, jego idee były niezwykle nowoczesne. Nowoczesne nie tylko w skali Polski, ale również w skali Europy i świata. I dlatego należy mu się ogromny szacunek i nieustanne przypominanie jego myśli, jego myśli uniwersalnej, jego myśli nowoczesnej i ponadczasowej. I trzeba nieustannie przypominać wszystkie powstania narodowe polskie, bo wydaje mi się, że od właśnie Konfederacji Barskiej, od insurekcji kościuszkowskiej obecne są w polskim narodzie, w polskim społeczeństwie te dwa duchy, duch Targowicy i duch powstań narodowych, a więc duch jakiegoś fałszywego kompromisu, dogadania się z najeźdźcą, dogadania się z silnym i duch walki o wolność, o niepodległość za wszelką cenę. A więc ten duch uznania, że suwerenność, niepodległość, wolność jest wartością najwyższą. Nie można się zgodzić na jakąkolwiek namiastkę tej wartości i że dla tej wolności, dla tej niepodległości Polacy są w stanie poświęcić nawet swoje życie. Oczywiście insurekcja kościuszkowska nie zakończyła się zwycięstwem, nie zakończyła się zwycięstwem tak jak wszystkie powstania narodowe polskie, ale oczywiście odegrała ogromną rolę dla budowy tożsamości narodowej, dla przeniesienia przez pokolenia miłości do ojczyzny, idei odzyskania niepodległości. I to jest ten wielki, taki bardzo wyróżniający nas, Polaków, rys, doceniany również w Europie i na świecie. Dzisiaj w rocznicę bitwy pod Racławicami warto również przypomnieć postać Wojciecha Bartosza, a więc tego symbolicznego chłopa, który za zasługi w bitwie pod Racławicami otrzymał nazwisko Głowacki, został zwolniony z pańszczyzny, dowartościowany. Zresztą w pierwszych dniach kwietnia w Krakowie odbyła się taka wielka, wtedy, w 1794 roku, wielka defilada zwycięstwa. Wtedy ci chłopi prezentowali na ulicach Krakowa te zdobyte kosami armaty. Więc cześć i chwała bohaterom, cześć i chwała wielkiemu duchowi walki o niepodległość, suwerenność Polski. Dziękuję bardzo.